Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w dziewięćdziesiątym drugim dniu stu jedenastu dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. E, kochani, nieubłaganie zbliżamy się do końca. Mm, chciałam Wam serdecznie podziękować za Waszą obecność, za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje, e, za to, że oglądacie, że jesteście, że mi towarzyszycie. Mm. Dzisiaj y, wspomnimy sobie mm, o... Aha, jeszcze o czym chciałam wspomnieć. Więc kochani, y, y, nie wiem dlaczego, y, ale y, ja sobie ubzdurałam, że święta są tydzień później. Y, więc siłą rzeczy nie skończymy przed świętami, skończymy dopiero po świętach. Natomiast jak zdążyliście zauważyć po wczorajszej lekcji, lekcje są króciutkie, zadania też są króciutkie. Ja oczywiście je rozwijam, bo w zasadzie do każdej lekcji jest po kilka zdań tylko od Kyle'a, plus oczywiście <clears throat> afirmacje, które są zadaniem, żeby sobie w ciągu dnia je powtarzać, żeby zintegrować to, to czego się dowiedzieliśmy przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni. I dzisiejszym tematem lekcji jest Jestem bezpieczna, bezpieczny. Jak też zauważyliście, tematy lekcji od wczorajszej to jest afirmacja. Poczucie bezpieczeństwa jest bardzo ważne, bo jest. My jako ludzie czujemy, znaczy potrzebujemy czuć się bezpiecznie. I tu Kyle przypomina, że nasza dusza jest wieczna i nigdy nie dozna krzywdy. I dzisiaj upomnimy się o swoje bezpieczeństwo poprzez afirmacje, które są do dzisiejszej lekcji. Natomiast ja Wam jeszcze przypomnę yy, o właśnie o bezpieczeństwie i gdzie je możemy znaleźć w sobie. Poczucie bezpieczeństwa przecież jest niezbędnym i fundament, niezbędnym fundamentem naszej pracy nad wzmacnianiem wibracji, ponieważ zwiększanie pozytywnej częstotliwości opiera się na otwarciu serca, a do tego potrzebna jest nam bezpieczna przestrzeń wewnątrz nas. I Aby znaleźć się w bezpiecznym miejscu, najpierw potrzebujemy rozpoznać nasze obawy i szczerze je wyczuć. Tak naprawdę to stanąć z nimi twarzą w twarz, tak? I zobaczyć, czym one są dokładnie, z czego one wynikają. Bo tak naprawdę strach nie jest prawdziwy. Strach my sami tworzymy w sobie. Bardzo często jest tak, że obawiamy się czegoś, czego nie znamy. Bardzo często nie chcemy zrobić na przykład albo ruszyć w danym kierunku, bo powstrzymuje nas strach, ponieważ nie wiemy, co jest po drugiej stronie. A bardzo często się zdarza i tak się dzieje i, i tak jest, że kiedy przejdziemy na drugą stronę, okazuje się, że są tam same wspaniałości. Kiedyś oglądałam niesamowity filmik z Willem Smithem na YouTubie, o ile się nie mylę. I opowiadał o tym, jak się spotkał z kolegami, nakręcili się na skok ze spadochronem. I oczywiście tam, jak to mężczyźni, że tak, będzie czad, super i w ogóle. No i opowiadał y, o tym, jak już siedział w tym samolocie i się zastanawiał, y, co go podkusiło do tego, żeby się na to zgodzić. Był przerażony, y, mówił, że całe nogi mu się trzęsły, wszystko w środku mu latało. Y, natomiast kiedy wyskoczył, w końcu wysko- tam przypięli go do tego, tego y, instruktora skoków y, i wyskoczył z tego samolotu, to nagle cały strach prysnął. Okazało się to tak niesamowitym doświadczeniem, takim poczuciem wolności. I właśnie on mówił to w kontekście tego, że moment, kiedy się przebijamy przez tą ścianę strachu, okazuje się, że nie było się czego bać. I tak naprawdę strach jest wymysłem naszej wyobraźni. My sobie wyobrażamy pewne scenariusze, które są oparte na naszych wspomnieniach i przeszłości rozgrywającej się wciąż na nowo w naszej głowie. Często na przykład boimy się wejść w nową relację, tak, w nowy związek, ponieważ doznaliśmy krzywdy w poprzednim. Ale to, że doznaliśmy krzywdy przy innej osobie, nie znaczy, że doznamy krzywdy z tą nową osobą. Bo jeżeli stworzymy nowe przekonania i nowy paradygmat w tej kwestii i jeżeli stworzymy nowych siebie, to w tym nowym związku będziemy doświadczać nowych rzeczy. Pamiętajcie, że doświadczenie strachu jest szansą na przemieszczenie się w przestrzeń, gdzie poczujemy odwagę. I lekarstwem na przezwyciężenie lęków jest myśl, że nigdy nie stanie nam się nic złego, bo wewnątrz nas mieści się niezwykłe światło zwane duszą. I to jest wieczna część nas, która nigdy nie dozna krzywdy, szkody ani hańby. I kiedy uwierzymy, że jesteśmy niezłomni, stworzymy doświadczenia życiowe odzwierciedlające nasze poczucie bezpieczeństwa. Pamiętajcie o tym, o jednej rzeczy, że wszystko, co jest na zewnątrz, jest odbiciem naszego wnętrza. Więc jeżeli wychodzimy z pozycji strachu, z pozycji lęku przez cały czas, przez cały czas tworzymy negatywne scenariusze tego, co się wydarzy, to przyciągniemy do siebie negatywne skutki i negatywne doświadczenia. Natomiast jeżeli ruszymy do przodu pomimo lęku, bo oczywiście nie da się go od razu wyeliminować, ale jeżeli my określimy już, czym jest ten lęk, z czego on wynika, na przykład, no tak jak dawałam Wam przykład o relacji damsko-męskiej, męsko-damskiej, ogólnie o relacji partnerskiej, o może tak powiem, bo nie chcę tu generalizować, to możemy stwierdzić, dlaczego w, w poprzedniej relacji doświadczaliśmy trudnych rzeczy. Pamiętajcie, że trudne rzeczy do nas przychodzą zawsze po to, żebyśmy się czegoś nauczyli. Żebyśmy się nauczyli stawiania granic, doceniania siebie, akceptacji siebie, miłości do siebie. Bo jeżeli my kochamy siebie, akceptujemy siebie, potrafimy stawiać zdrowe granice, czyli dotąd ani chuchu dalej. Ja cię kocham, ale nie pozwolę, żebyś mnie krzywdził, tak? Więc lepiej się rozstańmy. I jeżeli się tego nauczymy, to w następnym związku już tego nie będziemy doświadczać, co dosta- do, dostarcza, do, doświadczaliśmy w poprzednim. Ale potrzebujemy wyjść poza nasz lęk. I kochani, tak naprawdę nie ma bezpieczniejszego miejsca dla nas niż nasze ciało, bo nasze ciało jest domem naszej duszy. I pamiętajcie, że wszystko, co jest, na, to jeszcze raz przypominam o tym, że wszystko, co spotyka nas na zewnątrz, jest odbiciem naszego wnętrza.
Nasza dusza jest prawdziwym i rzeczywistym aspektem naszej osoby i nigdy się nie złamie, nie zniszczy i nie zhańbi. Mamy w sobie niezłomną część. I kiedy zintegrujemy się z tą niezłomną częścią, kiedy zaakceptujemy, że mamy w sobie tą niezłomność, to mamy większą szansę uwierzyć, że my sami jesteśmy niezłomni. I dzisiejszą, dzisiejsze afirmacje to jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. W momencie, kiedy sobie powtarzamy sobie to słowa, to zapisujemy je w swojej podświadomości, dajemy sobie sami poczucie bezpieczeństwa. Drugą z afirmacji do dnia dzisiejszego jest moja dusza jest wieczna. Ponieważ nasza dusza jest wieczna, więc jest niezłomna. I jestem zdrową jednością, a zdrowa jedność to jest jedność ze swoją duszą. I ze swoją duszą łączyliśmy się poprzez gwiazdę duszy, a tu chodzi o to, żeby wzmocnić jeszcze bardziej i bardziej zintegrować tą jedność między umysłem, ciałem i duszą. Mówi się, że jesteśmy cudem, tak? A cud, jeżeli rozłożymy na części pierwsze to słowo, to jest ciało, umysł, dusza. Więc integrujmy dziś te wszystkie trzy części w jedność. W zdrową jedność, która daje nam poczucie bezpieczeństwa. Afirmację do dnia dzisiejszego wpiszę Wam w opisie pod filmem. Kochani, im częściej powtarzamy afirmacje, tym szybciej one się w nas zapisują. Jeżeli jeszcze przy tym czujemy wdzięczność, radość, miłość, to już w ogóle fantastycznie. Mam nadzieję, że praktykujecie siedzenie w ciszy i w spokoju, znaczy siedzenie w spokoju, że zaczęliście tą praktykę. Jeżeli jest trudno Wam na początku wytrzymać pięć minut, a wiem, że na początku jest trudno, bywa naprawdę trudno, jeżeli się nigdy nie medytowało, to wydaje nam się, że te pięć minut to jest wieczność. Możecie zacząć od jednej minuty. Następnego dnia sobie zrobić dwie minuty, kolejnego dnia trzy minuty. I uwierzcie mi, w pewnym momencie się przyzwyczaicie do tego, że siedzicie w ciszy i spokoju, że jesteście skupieni do swojego wnętrza. Ja, ja miałam na początku problem z pięcioma minutami, a dziś potrafię odpłynąć na ponad godzinę. Dlatego medytację robię wieczorem, kiedy, znaczy przed snem, żeby po pierwsze yy, Oczyścić się z tego, co się wydarzyło w ciągu dnia, jeżeli się wydarzyło coś trudnego, ale też już sobie podnieść wibrację, że rano jak się obudzę, to już się obudzę z uśmiechem na twarzy. Pamiętajcie też, że jak zaczynamy dzień, taki mamy dzień, więc jeżeli zaczynacie dzień od tego, że jesteście niezadowoleni, że się <laughs> obudziliście i że trzeba wstać i w ogóle, no to ten dzień będzie taki sprawiający Wam niezadowolenie. Natomiast gdy obudzicie się z uśmiechem na twarzy, z zadowoleniem, z radością co, i z ciekawością, co Was dzisiaj spotka dobrego, no to ten dzień przyniesie Wam dużo dobrego. Kochani, życzę Wam cudownego wieczoru i cudownej niedzieli i widzimy się jutro z kolejnymi afirmacjami. Pozdrawiam Was ciepło, Magda.